Padać, ale super.
Idealnie.
Dobra, to była rozgrzeweczka. Mamy trochę kawałków. I co? Kogoś tu brakuje. Jest z nami Jabłko, nasz skrzypek. Zróbcie dla niego hałas!
Brawa dla Jabłuszka! Witajcie Nowy Targ, hej!
Yeah! Jest ze mną dzisiaj D J Guma. Zróbcie dla niego hałas!
Po, po, po!
Coraz więcej tutaj się ludzi zebrało. dwadzieścia minut temu to jeszcze mało kto tutaj był, ale super, że jesteście. Jabłuszko się podetnie. O, woda. Co, przestało padać, teraz trzeba was rozruszać, więc mamy na to godzinę czasu. Bardzo się cieszę. Jabłuszko gotowy?
Jahi!
Jest! Zróbcie jeszcze raz dla niego